Witajcie, kochane dziewczyny. I nadszedł wrzesień. Początek września chyba wszystkim kojarzy się z rozpoczęciem roku szkolnego, a niektórym jeszcze z drugą wojną światową. Jeżeli połączyć te obie rzeczy naraz, to wychodzi nam taka wojna w szkole. Mi zawsze początek roku szkolnego kojarzył się z tym, że wszyscy wkoło narzekają. Stoimy dzisiaj na moście w Krapkowicach i przypominam sobie jeszcze czas, kiedy wszyscy krapkowiczanie narzekali na to, że mamy tylko jeden most. Teraz mamy dwa mosty, samochody jeżdżą po tym drugim moście i przynajmniej mieszkańcy Krapkowic są zadowoleni. A dlaczego narzekaliśmy w szkole? No, nauczyciele zwykle narzekają na to, że mają zły plan, że mają za mało godzin albo za dużo godzin, że klasy przepełnione. Zresztą powodów do narzekania naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Chciałam, żebyśmy dzisiaj się rozprawiły z narzekaniem na naszej sobotniej modlitwie kobiet, na którą zapraszam bardzo serdecznie. Narzekać to inaczej utyskiwać, psioczyć, carkać, ubolewać, gderać, marudzić, zrzędzić, labiedzić, uskarżać się, jojczyć, pokwękiwać, biadolić. Jak widać, w tych wszystkich słowach nie ma ani jednego, które miałoby jakikolwiek wydźwięk pozytywny. I rzeczywiście nie lubimy, gdy ktoś narzeka. Same nie lubimy się, gdy narzekamy, gdy jesteśmy właśnie takie narzekające. Narzekanie na pewno nie jest niczym dobrym, tylko jest czymś złym. Narzekanie można porównać do takiego czarowania. W momencie, gdy zaczynamy narzekać, przyciągamy zło. Widzimy same złe rzeczy, widzimy je dużo gorszymi niż są w rzeczywistości i bardzo trudno nam się z takiego toku myślenia uwolnić. Mało tego, gdy zaczynamy jeszcze właśnie głośno wyrażać swoje biadolenie, jakieś utyskiwanie na daną sytuację, powoduje to, że ta sytuacja wcale nie zmienia się na lepsze, a wręcz przeciwnie, zaczyna być coraz gorzej. I rzeczywiście to prawda, że narzekaniem przyciągamy zło. Dlatego należy zrobić coś zupełnie odwrotnego, bo wdzięcznością, mówieniem dobrych rzeczy przyciągamy dobro, przyciągamy błogosławieństwo. W Nowym Testamencie tak naprawdę występuje tylko jeden fragment, który mówi o tym, że ktoś narzekał. Występuje on w liście świętego Judy, który był przyrodnim bratem Pana Jezusa. Święty Juda mówi tam o ludziach, którzy odstąpili od wiary, którzy nazywają się nawet chrześcijanami, którzy przychodzą na spotkania, jednak są pełni buntu, nie wydają żadnych owoców. Mało tego, bardzo często narzekają, są niezadowoleni i myślą tylko o sobie.
Zachęcam do przeczytania listu Judy. Składa się tylko z jednego rozdziału. Od 5 wersu czytamy właśnie o tych ludziach bezbożnych. I zakończenie tego wywodu na ich temat jest właśnie takie. Ci zawsze narzekają i są niezadowoleni ze swego losu, choć postępują według swoich żądz. Usta ich głoszą słowa wyniosłe i dla korzyści mają wzgląd na osoby. Wcześniej jest jeszcze o tym mowa, że są drzewami, które nie przynoszą jesienią owocu, są rozhukanymi bałwanami morskimi. Zweryfikuj swoją wiarę, zweryfikuj swój wzrost w wierze, czy wydajesz owoce, czy jesteś głęboko zanurzona w Jezusie i sprawdź, jak wygląda twoja mowa, czy rzeczywiście ulegasz narzekaniu, czy narzekanie jest taką twoją drugą naturą. Wiecie, mówi się często o Polakach, że Polacy to właśnie ciągle narzekają, są tacy smutni, są tacy poważni. Ostatnio nawet słyszałam taki dowcip, że Polacy to nawet ziemniaki kupują na poważnie. Bardzo mnie to rozśmieszyło, ale też w tym jest. Rzeczywiście mamy taką tendencję do tego, żeby narzekać. Zweryfikuj swoją wiarę i podejmij walkę ze swoim narzekaniem. Wiecie, jakiś czas temu postanowiłam właśnie, że wypowiadam wojnę swojemu narzekaniu. I nie mówię, że mi się to udaje już na 100%, ale dziękuję Bogu za to, że pokazał mi, że narzekanie jest czymś złym. Dziękuję Bogu za to, że postawił wokół mnie ludzi, którzy napominają mnie wtedy, gdy mam ochotę narzekać. Dlatego, że gdy stoimy w takim środowisku, które narzeka, właśnie możemy również narzekać tak jak oni, albo możemy też przyjąć taką drugą postawę, która wcale nie jest dobra, a mianowicie zacząć się krytykować i myśleć o sobie pysznie, że my jesteśmy lepsi, że nam udaje się już nie narzekać. Dzisiaj chciałam zachęcić Was do tego, żeby do takiej trzeciej postawy, do tego, żeby właśnie zamieniać narzekanie na zadowolenie, na mówienie dobrych rzeczy. Dlatego, że jest to dużo, dużo lepsze niż właśnie trwanie w takim narzekaniu, które nie buduje środowiska wiary i które nie przynosi dobrych owoców. Gdy zaczęłam zastanawiać się nad tym, dlaczego ludzie narzekają, doszłam do wniosku, że po prostu z przyzwyczajenia. Wcale nie dlatego, że dzieje im się źle, bo są przecież tacy, którzy naprawdę mieliby powody do narzekania, a jednak są zadowoleni, są uśmiechnięci, są szczęśliwi. A są też tacy, którzy wiedzie się naprawdę bardzo dobrze, a jednak ciągle im czegoś brak. Ciągle znajdą jakiś powód do tego, żeby narzekać, żeby być niezadowolonymi. Dlatego uważam, że narzekanie jest po prostu takim naszym przyzwyczajeniem, któremu możemy wytoczyć, wypowiedzieć wojnę.
Jesteśmy zwycięzcami, dlatego że Jezus wykupił nas z każdego przekleństwa, również z narzekania. I On pobłogosławił nas wszelkim błogosławieństwem. Całe dobro mamy zagwarantowane w Jezusie, że jeśli jesteśmy zanurzone w Nim, to szczęście, radość, błogosławieństwo, miłość, pokój, dobrobyt są naszym udziałem. I jest to do wzięcia. W jaki sposób? Wiecie, w Starym Testamencie, w księdze Ezechiela jest taki niesamowity fragment. Dotyczy właśnie on proroka Ezechiela. Zanim prorok Ezechiel został powołany do tego, żeby iść do narodu izraelskiego i głosić im Słowo Boże, przyszedł do niego Duch Boży i powiedział mu, przedstawił, pokazał mu zwój ksiąg, który był zapisany z jednej i z drugiej strony. W drugim rozdziale Księgi Ezechiela od 8 wersu czytamy: Ty więc, synu człowieczy, słuchaj tego, co ci powiem. Nie opieraj się jak ten lud zbuntowany. Otwórz usta swoje i zjedz, co ci podam. Popatrzyłem, a oto wyciągnięta była w moim kierunku ręka, w której był zwój księgi. Rozwinęła go przede mną. Był zapisany z jednej i z drugiej strony, a opisane w nim były narzekania, wzdychania, biadania. A on rzekł do mnie: synu człowieczy, zjedz to, co masz przed sobą. Zjedz ten zwój, idź przemawiać do Izraelitów. Otworzyłem więc usta, a on dał mi zjeść ów zwój. Mówiąc do mnie: synu człowieczy, nasyć żołądek i napełnij wnętrzności swoje tym zwojem, który ci podałem. Zjadłem go, a w moich ustach był słodki jak miód. Niesamowite słowa. Zaczęłam się zastanawiać, co to może oznaczać. Dlaczego Ezechiel musiał zjeść zwój, na którym były wypisane narzekania, biadolenia, utyskiwania? I dlaczego ten zwój okazał się w końcu słodki? Wiecie, znaczeń tego fragmentu, tej historii jest na pewno bardzo wiele, ale gdy tak się nad tym zastanawiałam, przyszło mi takie rozwiązanie, że po prostu mamy z narzekaniem się rozprawić. Zjeść coś, to znaczy pokonać coś, unicestwić, mieć władzę nad czymś, tak jak zwierzęta silniejsze zjadają słabsze, tak samo i my jesteśmy w Jezusie silniejsi od naszego narzekania. Nawet wtedy, gdy sytuacja jest patowa, gdy wydaje nam się, że jest wszystko, widzimy w czarnych barwach, gdy wydaje nam się, że nie ma wyjścia, to jednak w Jezusie jesteśmy zwyciężczyniami. I właśnie w każdej takiej sytuacji, gdy mamy ochotę już narzekać, gdy to narzekanie ciśnie nam się na usta, mamy po prostu je połknąć, mamy po prostu zamknąć te usta, przełknąć ślinę i nie narzekać. I w ten sposób właśnie osiągniemy sukces. A wtedy Duch Święty otworzy przed nami nowe drzwi. Tak samo jak otworzył je przed Ezechielem. Poszedł on do narodu izraelskiego i stał się wielkim prorokiem, wieszczem tego narodu.
Jeżeli my rozprawimy się z narzekaniem, również Duch Święty otworzy przed nami nowe drzwi. Dlaczego ten zbój okazał się słodki? Pomyślałam, że dlatego, że tak naprawdę ta walka z narzekaniem wcale nie musi być aż taka trudna, a na 100% wyda słodkie owoce. I potem się może okazać, że nasze życie będzie właśnie miało takie zupełnie inne barwy, stanie się radośniejsze. Więc uwaga dzisiaj, dziewczyny, zachęcam siebie i was również do tego, żeby zamiast narzekać, gdy przychodzi nam taka chęć, żeby narzekać, to po prostu zaczynamy być zadowolone, zaczynamy mówić słowa dobre, zaczynamy mówić słowa, wyrażać radość, zaczynamy chwalić, zaczynamy cieszyć się. Wbrew temu, co widzimy bardzo często. Procedura jest taka. Na początku, gdy ciśnie nam się narzekanie, połykamy to, nie wypowiadamy, a zaczynamy mówić coś zupełnie przeciwnego. Nie w naszej mocy, nie swoją siłą, ale tą siłą, którą mamy daną od Jezusa Chrystusa. Kochany Tatusiu w niebie, ja dziękuję Ci za to, że Ty obnażasz przed nami wszelkie knowania diabelskie. I Ty obnażasz, czym jest narzekanie, obnażasz, pokazujesz, że narzekanie jest czymś bardzo złym. Dziękuję Ci za to, że Ty dajesz nam siły w Jezusie do tego, żeby rozprawić się z naszym narzekaniem, że pokazujesz nam drogę wyjścia, pokazujesz, w jaki sposób zwyciężyć wszelkie złe słowa, które mogą wychodzić z naszych ust, dlatego że Ty już zwyciężyłeś, Panie. Ty zwyciężyłeś 2000 lat temu i w Tobie jesteśmy zwycięzcami w każdej sytuacji, w każdej dziedzinie naszego życia. Ja teraz, kochany Tato w niebie, oddaję Ci każdą dziewczynę, która modli się ze mną. I Panie, ja w imieniu Jezusa Chrystusa wypowiadam wojnę swojemu narzekaniu. Wypowiadam wojnę wszelkiemu utyskiwaniu, biadoleniu. Ogłaszam Twoje zwycięstwo. Ogłaszam, że będziemy w każdej sytuacji zadowolone, że będziemy w każdej sytuacji cieszyć się, że będziemy w każdej sytuacji mówić słowa wdzięczności, dziękczynienia, że Ty nauczysz nas, jak mamy połykać nasze niezadowolenie, nasze narzekanie i nie wypowiadać tych słów, ale chodzić właśnie w takiej radości, w takiej wdzięczności, w błogosławieństwie, które Ty nam zapewniłeś, umierając na krzyżu. Chwała Ci, Panie, bądź wywyższony, bądź błogosławiony. Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię, Panie, za Twoją dobroć, za Twoją obecność, za to, że przenikasz każdą z nas, za to, że Ty nas znasz lepiej niż my same siebie, za to, że znasz każde serce i za to, że kochasz nas właśnie ze względu na nasze serca, za to, że Boże, nie dlatego, że upadamy, nie skreślasz nas, ale kochasz nas i dajesz nam szansę. I zawsze pokazujesz drogę wyjścia. Tobie chwała na i wieków. Amen. Kochane dziewczyny, pamiętajcie, że Jezus jest Bogiem Wszechmogącym i do Niego należy wszelka władza, moc i potęga. I On zwyciężył każdą naszą słabość. Jeżeli jesteśmy zanurzone w Nim, a tego wam życzę, żebyście się zanurzyły w Nim, żebyście chodziły w Jego obecności, to będziemy zwyciężać każdą słabość, każdą dziedzinę, która wydaje nam się niezwyciężona. Życzę wam, żeby wam się udało. <laughs> Sobie również. I wszystkiego dobrego. Do następnej soboty. Z Panem Bogiem. Pa, pa.